Sędzia Piebiak był aktywnym członkiem Stowarzyszenia Sędziów Polskich Iustitia. Miał on duże ambicje, chciał wejść do zarządu tego stowarzyszenia. Następnie bardzo nalegał na to, aby zostać wiceprezesem zarządu Iustitii. Twierdził, że to będzie dobre dla stowarzyszenia, ponieważ wyjeżdża za granicę często i no, będzie lepiej widziane, jeśli będzie rozmawiał z kolegami z zagranicy z pozycji wiceprezesa zarządu Iustitii. I była taka ciekawa sytuacja, że gdy poszedł pierwszy raz na delegację do Ministerstwa Sprawiedliwości, czemu jako stowarzyszenie się sprzeciwialiśmy generalnie co do wszystkich sędziów, to oczekiwaliśmy, że zrezygnuje z funkcji członka zarządu i wiceprezesa Iustitii. Wtedy pamiętam jak dziś, że odpowiedział, że za ciężko na to pracował i nie zrezygnuje. I w związku z tym został jakby przymusowo odwołany przez członków zarządu Iustitii. No, jego ambicja zaprowadziła go na stanowisko wiceministra sprawiedliwości. Niewątpliwie w mojej ocenie ma to związek z jego aspiracjami i sympatiami politycznymi. Myślę, że gdyby nie to, że miał właśnie, czy ma takie, a nie inne poglądy polityczne, to nigdy nie zostałby wiceministrem sprawiedliwości. Był karany dyscyplinarnie. No oczywiście no nie jest to zaleta sędziego, który został ukarany dyscyplinarnie, między innymi właśnie za uzasadnienia po terminie. Ale żyjemy w takich dziwnych czasach od jakiegoś momentu, że właśnie tacy sędziowie z dyscyplinarkami są premiowani. Tacy właśnie awansują, są rekomendowani przez organ, który zastąpił Krajową Radę Sądownictwa, do awansu. No i uważam, że jest to jakieś nieporozumienie, ale sędziowie tacy jak ja nie mają na to wpływu, poza tym, że mogą o tym głośno mówić. Mogę tutaj dodać, że takim przykładem sędzi, która ostatnio została rekomendowana na stanowisko sędziego Sądu Okręgowego, jest partnerka życiowa Łukasza Piebiaka, która od 10 lat jest jako sędzia rejonowa, jest delegowana do Ministerstwa Sprawiedliwości. Uważam, że jest to skandal, rekomendowanie i awansowanie takiej osoby, która nie orzeka od 10 lat, na wyższe stanowisko sędziowskie do Sądu Okręgowego. Ale to nie jest jedyny taki przypadek, bo niedawno też inny kolega Łukasza Piebiaka został rekomendowany po chyba 3 latach w ministerstwie i co najciekawsze, w ogóle nie wrócił do orzekania. Został awansowany do Sądu Okręgowego i nadal siedzi w ministerstwie i robi tam, no trudno powiedzieć co.